Ja wtedy w ogóle nie potrafiłem gotować.
Ja, to wtedy pamiętacie, jak ja rozwaliłam tę kuchnię?
A może będzie, ja to spadła cała
Aha, coś się przewrac...
Ja.
ścianka.
przewracało się, no.
Ale najpierw wy zamiast...
Ja ostatnio nauczyłem się, bo się wyprowadziłem od mamy, musiałem się nauczyć.
Ej, zbiłam się. Ale to podział obowiązków.
I to się nagrało.
No i...
Dobra, uwaga. Mamy to na taśmie. Żartuję.
Patrz, liczymy. Aha, bo losowaliśmy składniki. To nieprzypadkowo.
Ej, dlaczego akurat ja wylosowałam banana?
Pietruszka,
No tak, i mieliśmy robić...
Ale Kuba oszukiwał, bo oszukiwał, bo macał.
groszek,
A nie można było macać?
Macał wszystko w środku. Nie!
cebula,
Sekunda, dwie wyciągasz.
Towar macany należy do macanta.
Dobrze, napisałem do koleżanki, która jest influencerką kulinarną i próbowała mi doradzić, ale mi się nie dało doradzić wtedy.
Pamiętam, pamiętam, że pisałeś, no.
słodki ananas, żółty ananas.
Nie no, ja, ja przyznaję, że macałam tylko, żeby nie wylosować jakiegoś miecha.
Możesz mi papierki wrzucić. No patrz.
Jezu.
Ej!
To był...
Ale Kuba w ogóle dał surową dynię. W ogóle, że pączek to
A to był...
Nie mogę.
zjadł, to był hit.
A właśnie, bo to Pączek oceny. To był pierwszy film z tej serii, nie?
Ale, ale ty pamiętasz to Kuby?
Pierwszy właściwie pierożek.
Jak on dał tą surową dynię, to ciasto było takie grube.
No tak.
To był Olej Kujawski?
Oczywiście.
Twoja misja nie należy do najprostszych.
To był też fajny
Musisz zdobyć
Nasza najdłuższa
A, to to nas...
film.
ściśle tajne informacje
produkcja.
A, na dwie
dotyczące
Tak.
części, tak? Na
specjalnego projektu.
Tak.
Stadionie Wisły. Jak biegałem jak Hitman. A to było bardzo fajne, podobało mi się to.
Działania? Tak.
Kilka dni nagrywek.
Tak.
Bardzo mi się to podobało.
Chyba jedyny filmik, gdzie więcej niż dzień nagrywaliśmy.
Uderz pod osłoną
No.
Naprawdę mi się podobał ten film.
mroku.
Nad tym filmem się napracowaliście, bo ja to tylko siedziałam w kanciapie.
W kanciapie, w namiocie.
Czysta robota. A, bo wtedy COVID był.
Przez ta robota.
Tak.
No.
Chyba tak. A, i tak, no i misję. <laughs>
O, i to on super zagrał tą biegunkę.
Ej.
Człowiek biegunka, pana to.
Aha, faktycznie.
Oj, oj, oj.
Oj, patrz jeszcze klucze.
Kto zamyka kibel?
<laughs>
Żeby papieru nie ukradli.
<laughs> A mo może tak, ale nie, to no bardzo mi się podobał ten film.
A fajny, no.
To wszędzie byłem. Tylko ochroniarz, nie? Grał ochroniarza.
Tak.
Zdobyć informację, dostać się do pokoju, no i cele misji.
Dobra robota, agencie siedemdziesiąt minus jeden.
siedemdziesiąt więc... Aha, baliśmy się dać sześć dziewięć, no.
siedemdziesiąt, no bo baliśmy się sześć dziewięć, no. To chyba jakaś nowa technologia.
Słuchaj, macie tej kolki jeszcze?
I kurtka Najmana.
O, tak,
Tak.
Słuchaj, wiesz co, w kuchni jeszcze została.
było.
No wtedy to ktoś może nie pamiętać, ale to było wtedy modne.
Tak.
Masz te same spodnie?
Nie, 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 już kilka modeli dalej, ale kolorystykę pozostawiłem.
Ale podobne. Kilka modeli. Okej. Okay. I tutaj to duszenie, co ci zrobiłem, to takie było memiczne.
No.
My tak się śmialiśmy z tego.
Jezu, te duble co nam wychodziły jeszcze potem.
No, i to przebranie się takie z gry, nie?
No. Tak.
<laughs>
Nie, naprawdę, to...
Kuba się rozebrał do filmu.
Dobrze, panowie. I oni nie poznali, nie?
To jest poświęcenie.
Nie poznali, że to jest ktoś inny.
Sposób.
A potem się dziwić, że Wisła przegrywa jak na strzałkach.
Aha, strzałki!
Strzał.
Strzałki mu pokazują.
Wtedy doskoczysz, tak grają najlepsi.
<laughs>
Okej, panowie, dobra robota. Zasłużyliście
Jakie to jest
A ten
na przerwę.
dobre.
Q R kod był prawdziwy, jak ktoś by go zeskanował, przechodziło do linku.
A, na głowie tak, no.
Tak.
Tak.
I na stronę Mistrzostw Polski kierowało.
Tak, tak, tak.
Udało się. Mam dostęp do komputera. No i to się wyświetli, nie? Że tam nowy sezon czy coś.
Nie wiem.
A, bo ty się cieszysz już. A i ten namiocik taki będzie chyba, a no.
O, tego nie pamiętam z Wasiem.
O!
Tutaj, pamiętasz, zdjęcie robiliśmy później.
Już dziś rusza rywalizacja,
Robiliśmy zdjęcie,
Tak.
która potrwa cały sezon E S L
które jakby wyciekło, to mógł być problem.
No, nie do końca.
Mistrzostw Polski.
Nie, bo tam były takie przecięte na pół piłki do koszykówki i ja sobie wsadziłam tą piłkę i, i
To wy, widzowie, zdecydujecie, w jakich konkurencjach wystąpią nasi gladiatorzy.
Tak, no.
niby, że się z, Ma- że jestem z Maciejem w ciąży.
A oto i oni.
Tak trzymam za brzuszek, no.
Pierwszy zawodnik tylko w tym roku zaspokoił dwieście dwanaście kobiet i pięć i pół tysiąca mężczyzn, a wszystko to za sprawą swojego
Już pierwszy sponsor wtedy S L, jeszcze miałeś sponsora tego z literkami.
Tak.
błyskotliwego
Tak, przeszczep włosów
No,
komentarza.
Turcja.
tak.
Niezła forma nawet.
Oto przed wami Maciej Morgan Żuchowski.
Mm, teraz lepiej wyglądasz moim zdaniem.
Ale nie wyrobiliśmy się z nagraniami. Pamiętam, że już tam trening wchodził.
Tak.
Narożnik numer dwa należy do zawodniczki równie
Aha, no tak, bo tam jakieś dzieciaki trenowały, no.
Jezu, pamiętam, jak mi wsadzał tym brudnymi łapskami ten ochraniacz do buzi.
niebezpiecznej w ringu, jak i w czasie wywiadu. Oto Kinga Kujawska.
Ale tu Kuba już...
Trzeci
<laughs> Kuba jest...
Goryl.
zawodnik to niedawno porwany, ale teraz szalejący z
On po prostu skradł całe show, jest hitem tego
No raczej wyszedł z zakładu, nie?
radości na wolności. Przed wami Kuba Kubik Kubiak.
I go wypuścili.
Czy ja tak się potrafiłem zachowywać?
Nie, Kuba się od...
No.
odpaliłeś się wtedy strasznie.
Te włosy ci tak brzydko,
Niesamowite.
Ja się z tego śmiałam.
wiesz, no. Super to było.
Patrz, jak ci nakopię.
A, tu jak walka przed Izakiem. A czy to z Izakiem było, ale nie wiem dokładnie, o co chodziło
Tak, tak, tak.
Słyszałem prezesa, mówił, że będzie walka.
dalej. Wow.
Pewnie chodzi o jakąś galę.
Kubuś, obudź się, bo się, wiesz co, na pewno dobrze podsłuchasz.
Ja to wezmę na siebie. Dawać mi tego wąsacza.
No i gdzie ta walka z wąsaczem?
Z hot dogiem.
<laughs> Z hot-dożkiem. Nie, no
Ja
A tu
przecież go,
koników?
mocno, ale mnie biliście, tak, ale tak mocno.
my go spraliśmy, odpaliliśmy się.
Życzę ci powodzenia
Tak mocno
Aż ucięli
i liczę, że rozwalisz
pamiętam, że już
to, bo to była jak, jak
wszystko.
przesada była, no.
tygrysia maska kiedyś, że musieli ucinać, żeby było za...
Nie jest mój szlafrok?
Twój.
Twój. A też Kuba był owinięty tutaj w folię bąbelkową, też się strałem
Folię, no, to tak.
Co, dostałeś klaustrofobii w pewnym momencie.
trochę. Też cię obiłem dosyć mocno, no. I Darko.
Morgan, co ty tu robisz? W coś ty się ubrał?
No miała być walka.
Będzie walka, ale na serwerze.
No właśnie.
Na serwerze.
Ej, Kinga, zobacz.
Kubik jest sprawa.
A, nikt nie zauważył początku
Klątwa.
Dość nowej klątwy Morgana.
tego filmu, jak mi się gapisz na giry.
Musicie coś z tym zrobić.
Tak.
Liczę na was. Nie tylko ja, ale i kibice.
To był taki inside joke.
No, pozdrawiam.
Odczynianie?
Generał.
Tak.
Tak.
Myślisz o tym, co ja?
Generał.
Czas odczynić klątwę.
Mo- moim zdaniem ten film
A fajnie, że tas się zgodził też.
To jest pora.
powinien mieć większą popularność.
Polska scena staje z kolan.
A te kajdanki też wziąłem...
Miraż Nuke Inferno Klacza ugra Wiktor Tas.
Skąd wziąłeś takie kajdanki? To moje były przecież!
Aha, faktycznie.
To jest czas, to jest pora.
To ty je przywiozłeś, no?
Polska scena staje z kolan.
Ja były kupione specjalnie do tego filmu, ale co się z nimi stało?
Nie wiem.
Że masz tyle filmików nagraliśmy, to w szoku jest.
Duże.
Kubik? <laughs> Ale co wy mu robicie?
Ale już prawie mu polałam do oka.
O, Sfelder.
A, klątwa. Ale spokojnie. E S L Mistrzostwa Polski na pewno wygra polska drużyna. A poza tym uważam, że żadnej klątwy nie ma.
Pocieszył.
<laughs>
Cześć, jestem Asia.
Nie, najgorszy
Witam Was serdecznie
Czemu, Kuba?
odcinek.
Pierogi najgorsze?
Ja nienawidzę tańczyć.
tańczyć, taką
I nie potrafiłem wtedy gotować, bo już potrafię, to też tak.
Już potrafisz.
Nauczę Was prostej choreografii.
No fajnie.
I ona mówiła do ciebie Morgan.
Morgan.
Morgan, no. Pamiętam. To Asia chyba była, jak dobrze pamiętam imię.
Ratujcie mnie.
Nie wiem, jak te ręce zsynchronizować z kolanami właściwie, nie?
Raczej mi odwaliło.
Raczej tak, wesoła ekipa. Byłaś w swoim żywiole, prawda?
Ja byłem daleko od swojego żywiołu.
Ja tak pomiędzy.
Lewa, prawa i tym. Ej, do dziś pamiętam ten układ.
A, a ciekawe, czy byśmy powtórzyli. No i to przejście pamiętam, że było.
Chyba bym powtórzyła.
Nigdy w życiu.
Dwa, a i ta fala, kojarzy... No nie no, do końca nam...
Teraz ty, ty, ten, i tak i w dół.
Ty, jeden do jednego bym nie powtórzył.
Bierz ekipę i spotkajcie się
I tu z Luzem na kręglach jak byliśmy. I Luz wygrał, pamiętacie? On lewą ręką i prawą dobrze rzucał. To jest kole...
O!
Co? Jest typowy luz.
<laughs> To jest kolejne zadanie z, ze smartfonem, jest?
Tak, tak.
Mam też dodane zdjęcie.
Czyli nie. Czyli jesteś popierdółką, patrz, nie zbiję.
Aha, no.
Zmieniam cię w telefonie, Kuba, na popierdółkę.
Dobrze.
Czy to nie będzie to, co będziemy rzucać Morganem?
Luz. A, no też.
Będziemy.
No, niby. Ale Luz nas rozwalił wtedy, miał chyba drugie miejsce.
Kubikowi udaje się wbić osiem kręgli.
<laughs> Chyba fajnie robił takie podsumowania rund.
Jak youtuber zawodowy.
Tak, tak. I jakaś piąteczka. A i z lewej, no.
Z lewej, no, nie dało się.
Ciężko, no ciężko, ciężko. Albo obrót był, pamiętam, nie z dziesięć.
Aha. Tam ludzie z tyłu jak się patrzyli jak...
Ale tak, bo to, to było w punkcie czterdzieści cztery, nie? W Katowicach, na Przygliwickiej.
O, to było też fajne. Ale się ubawiłam wtedy pod pachę.
Ale wiedzieliśmy, ale wiedzieliśmy, kto będzie gościem.
Będzie się działo!
Pamiętacie? Chcemy gościa. Kojarzycie ten moment?
Tak.
Chcemy gościa. Kubik lubi Lola.
Jak się ucieszy? Morgan, nie licz na to, że ja ci pomogę.
Czyli tak, na środku jest koło.
Ej, to wygląda jak
Ale że nam w ogóle...
To jest...
Ciekawe, czy to, czy to dalej tam jest.
Jest!
No,
Było.
To jest obok nas przecież.
pozwolili nam... Ale
Jeszcze niedawno było. Sprawdzimy.
<laughs> Co jest twoją twarzą?
Ale z tego też się śmiejemy do dzisiaj.
Pozdrawianie!
Obrabianiec nie gość.
Co najlepsze zostało tutaj oto. To, nie wiem, co to jest, ale widzę jakieś zwierzątko.
O, wygrałem.
A, bo to kojot był, nie? Na Sinosie skracał.
Tak.
Jak to przecież moja kosa była taka piękna.
A to Kinga przeszkadzała chyba. Czy nie?
A nie Izak e, ogól...
A nie, to Izak.
A to nie jest tego? Nie, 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 to
Nie, czekaj. Nie, to
Nie.
jest, to jest fiesta chyba, samba?
Mistrzostwa Polski. Nie. Tak? A chyba tak.
Nie pamiętam, co to jest.
No, porządny meczek.
No fajny, bardzo fajny.
Takie lubię najbardziej. Daj mi sekundę.
A nie, co nie koniec,
Nie, nie, nie wiem. Nie
Nie
co to jest za film?
pamiętam.
pamiętam.
Halo?
A, okej, znowu.
Pin...
A.
Paintball.
Halo?
Może pen, no właśnie taki wstęp, bo dużo
Paintball,
A, okej, no.
było w tym studiu, no.
paintball.
Halo?
Strzelanie w prawusa.
Oj, prawo, strzelanie w
O!
Brawo.
prawusa.
Prawusa, dobrze, że nie rzucają we mnie jeszcze tymi smokami.
Czy my, my strzelaliśmy w prawusa?
Tak on biegał!
Tak?
Ja wymyśliłem tę konkurencję!
On był celem.
Tak naprawdę!
Prze przeproś go teraz za te lata.
Moja. Przepraszam, przepraszam.
A jakbyśmy mu uszkodzili... <laughs> A jakbyśmy go uszkodzili?
Prawus, że się ty na to zgodziłeś, nie?
Ej, prawus, szacun.
Ja myślę, że do dzisiaj powinien odszkodowanie jakieś się tutaj
Strzelanie w prawosa.
Pa, jak się, pa, jak się pastwi po głowie.
ubiegać. Od ku...
O, O dziwo Morgan miał największe doświadczenie w rzucaniu czymś.
I rzucanie granatami. No w C S-ie nie, ale w rzucaniu byłem dobry zawsze. No i celności dużo trenowałem jako dzieciak, wybijając szyby.
Zebraliśmy się tutaj po to, by dziś Piękną parę Tak.
Piękna para i piękny fake ksiądz.
węzłem małżeńskim.
Świetnie sobie poradziłeś.
Maciej, ty jesteś raczej tu wzruszony.
No jestem, bo ja myślę, że to jest naprawdę.
Człowiek niech nie rozdziela.
A okaże się,
Ja, Kinga.
Morgan, przepraszam.
okaże się, że Kuba ma święcenia i tak naprawdę jesteśmy
I, ale ja, ja się zdziwiłem, dlaczego mnie pozwoliliście zaprosić rodziców, nie?
Tak.
Na to.
Świadków nie było.
Świadków nie było.
W sumie to się nie dziwię. Za chwilę startują E S L Mistrzostwa Polski.
Ale w ogóle była taka scena, że my z Kubą biegniemy pod rękę.
Aha, kojarzę, no.
Tak, tylko że ktoś się nie nadawał, bo było widać
A to, no tak, że inaczej.
Aha.
A, a, albo stwierdziliśmy, że może z księdzem to średnio, żebyś biegła.
mikrofon czy coś, tak. Że uciekam z księdzem, tak.
No.
Że, że uciekam z księdzem.
No pamiętam, była taka, była taka wersja alternatywna tego filmu. Na filmie tego tak nie było słychać jeszcze, ale ten krzyk to był na tam na arenę, to aż wstyd było tak głośno się zachowywać.
Tak. Jezu, te dziewczyny były w takim szoku, w czym one biorą udział.
No, tak, co, że co to za, za, za zlecenie, nie mają.
One myśl... Tak, tak.
Ale chyba się podobało.
Podobało się.
Nie, no tak, bo dużo nie musiały tak.
No.
Halo, Svelder, gdzie ty jesteś? Oni chyba...
A Han w Rio był w Świebodzinie.
Tak.
W Rio.
E, musieliśmy kogoś wysłać, gdzieś Sylwester się na to zgodził.
W Rio jestem.
Tak, że do Świebodzina sobie pojedzie i jedno
Tak.
No.
ujęcie nagrać.
Ile on tam jechał? Chyba z pięć godzin.
No, z pięć godzin. No ale ktoś musiał.
Kubuś, jak to dobrze tańczysz.
A i piosenka, a mam... Tę bluzę na sobie masz.
Wszystko się zaczęło w roku w roku dwa tysiące ósmym, pierwszy sezon E M P.
Się zaczęło w roku dwa tysiące ósmym, pierwszy sezon E M P.
Zjadłem obiad tosty!
Zjadłem obiad tosty.
Jeszcze jeden sześć i złota piątka na scenie.
Piątka na scenie.
Chociaż to już jest historia, to nie idzie w No.
Mieliśmy farta wtedy, bo deszcz zaczął zaraz padać.
Aha, faktycznie, była Aj, <clears throat> pogoda.
Kinga. Sorry.
No tak, to te, te sceny przy spodku, przy...
Czy jest ubikacja?
Tam jest Kubuś ubikacja. I refren pisany w aucie, nie? Jak
Emocje!
Emocje, jakie daje ta gra.
jechaliśmy? Jakie daje ta gra?
Na zawsze w moim sercu, tylko Counter-Strike.
Zawsze w moim sercu tylko Counter-Strike.
Dwa.